W nocy z soboty na niedzielę na ulicy Lutyckiej doszło do poważnego w skutkach wypadku drogowego. Tam kierowca stracił panowanie nad swoim samochodem, nad Fordem Mondeo i uderzył w mur. Niestety w wyniku tego wypadku dwóch pasażerów, dwóch młodych mężczyzn zginęło. Natomiast kierowca w bardzo ciężkim stanie trafił do szpitala. Jest cały czas nieprzytomny, więc nie mogliśmy z nim porozmawiać. Na miejscu pracowali policjanci ruchu drogowego, zabezpieczali wszystkie ślady. Będzie też zabezpieczany monitoring w pobliżu miejsca tego zdarzenia, tak żeby zebrać jak najwięcej informacji na temat okoliczności i przyczyn tego tragicznego zdarzenia. Od kierowcy została również pobrana krew do badań, ona została wysłana do Zakładu Medycyny Sądowej. No i mamy nadzieję, że dowiemy się, czy kierowca był pod wpływem alkoholu bądź też jakichś środków odurzających. Ale tak jak mówiłem, teraz policjanci w ramach prowadzonego przez prokuraturę śledztwa będą dokładnie wyjaśniali przyczyny tego zdarzenia. Tym samochodem jechało trzech mężczyzn. Z dwóch tych mężczyzn tożsamość jest ustalona, tych, którzy zginęli. Natomiast kierowca nie posiadał przy sobie żadnych dokumentów, więc cały czas próbujemy ustalić, kim on był.